Siema, standardowo kolejny dzień od sprawdzenia tablicy. I przez cały tydzień nie było tych dzików. Ale za to są Gloomwolfy. No pójdę, sprawdzę. Już trochę mnie nudzą te Gloomwolfy, no ale jak wolny resp, to trochę się przemęczę. Dobre pieniążki. A już mam zaplanowany waste na następny odcinek. Więc wyczekujcie. O, niestety, ktoś tu biega. Całe szczęście, chociaż jeden fur poleciał. Długo tu nie siedziałem. Jak już jestem blisko, to czemu by nie zajrzeć na Witche i tam Gloomwolf. Jak mówiłem, potrzebuję trochę pieniędzy, bo jest plan na kolejną, powiedzmy, loterię. Odkutki jeszcze w tym odcinku nie będzie. Więc trochę to połaziłem, pobiegałem w kółko. Cały czas się łudzę, że poleci Stuffed Toad z tych Witchy. Ale jak nie poleci, to zawsze troszkę wpadnie z furów. To jest najsensowniejsze miejsce. Już się robi monotonne niesamowicie. No tak to jest na faku, nie można sobie rutować respami jakimiś za bardzo. A na paku, jak już się ma paka, to nie zależy tak bardzo na kasie, tylko po prostu sobie grać. Wtedy, wtedy można łazić gdzie się chce. Najbardziej optymalne miejsca do levelowania. Przy okazji lekki profit. Teraz już jest profit każdą postacią, nawet magiczną. No ale wracajmy do tego smutnego życia na darmowym koncie. Się okazało. Się okazało. No, tak było od zawsze, ale jestem głupi i niezbyt mało wiem, że teraz, skoro Yalahar jest dostępny na darmowym koncie, to mogę krokodyle zrobić. Nie wiedziałem, że tam są nawet. Ale poszukałem i później pójdziemy zrobić krokodyle. Dziki pewnie będę musiał zrobić koło Out of Campu, bo już się nie doczekam tego World Change'a na Watcher Cave'ie. I tylko Werewolfów nie zrobię, a tak bym zrobił wszystko. No jak pech to pech. Dzisiaj wyjątkowo długi odcinek, bo trochę napakowałem w nim ten lekki hunt na Witchach. Taski.
Na następny odcinek chyba będzie wastowanie. Nie będzie z hunta, tylko zobaczycie. Bruny też już potaniały, ale przynajmniej jedynka z każdego. Tutaj zwykle jest pusto. A jeszcze jak są Gloom Wolfy normalnie, to tutaj już nikt nie zagląda. Na Rapid Respawnie to fajna miejscówka by była dla low levela, żeby się nie przepychać z nikim. <laughs> Dla low levela, no czyli dla mnie. Mam nadzieję, że wkrótce będzie jakiś kolejny event. Double loot najlepiej. Rapid był niedawno, teraz kolejna double loota. I wtedy na pewno już bym poświęcił ten cały double loot albo na Towicie, albo na Dark Magiciany i Apprentice. Chyba że zanim będzie double loot, to już będę miał paka. I skończy się seria. No, chciałbym ją jak najszybciej skończyć, bo zaczyna mnie nudzić. Też nie, nie zbieram na tego paka tak optymalnie, jakby się faktycznie dało najlepiej. No ale chyba sami rozumiecie. Nie da się na jednym respie. Się pożygać można. Jeszcze jak w tym tygodniu te Gloom Wolfy były z trzy cztery razy, to naprawdę tam można było w te trzy cztery dni spalić staminę. A jeszcze święta są tu wolne. Jak ktoś miałby dużo czasu i zawzięcia, bezproblemowo. No teraz na jednym respie mi się nie chce. Nawet główną postacią już nie potrafię siedzieć na jednym respie. Cały czas te bounty ratuje. Ja się dowiedziałem, dowiedziałem, usłyszałem, że podobno bounty na poziomie adept najlepiej oddaje. Szybko się robi, tych punktów w miarę spoko wpada. I to jest mój plan na główną postać. Bounty robić, ten talizman ulepszać. Zobaczyć, jak to będzie oddawało. Zawsze lepsze to niż siedzenie tygodniami na jednym respie, trzy godziny dziennie. Trzy jedna godzina na tym samym respie mnie nudzi. Nie pamiętam, kiedy trzy godziny siedziałem, żeby spalić całą staminę.
A całe szczęście Tibia to już nie jest taka gra, w której trzeba siedzieć i grindować. Może na nowym serwerze. No pięć furów i podziękujemy tym Witchom i Gloomwolfom. Teraz pora na krokodylki. Musiałem iść naokoło, bo są tylko dwa wyjścia darmowe. Bez questa. Na Magician Quarter i na Foreign. No ja muszę przejść na Trade. Nie jest to trudna droga. No ale kawałek trzeba przejść. To tych krokodyli nie ma za dużo, ale są. Są też nomady, amazonki, parę walkirii. Widzicie, że w miarę szybko to idzie. Pierwsza rundka to ogarnięcie, gdzie te krokodyle dokładnie są. I później już z górki. Więc jak ktoś nie ma paka, no na krokodyle, to jedyna opcja tutaj. Całe szczęście miałem tylko dwadzieścia dwie sztuki. To też ułatwiło. A ja po tym jak zobaczyłem, że każdy task daje pół levela, no to żal ich nie zrobić. Nawet jakbym poświęcił pół godziny, godzinę, to chyba ma sens. Tutaj przy okazji coś może polecieć, bo te Walkirie, Amazonki to nie jest do końca zmarnowany czas. Czy no nie jest zmarnowany, bo jest sam exp, ale od strony luta. Krokodyle zrobione, powrót znów naokoło. Idziemy na ostatni możliwy task, czyli dziki. Przy okazji zrobiłem Lucky Charmy. Oczywiście nic. Standardowe pięć silverków. To dzików też jest o dziwo dużo. Myślałem, że dłużej to będę robił. Biegać tylko dookoła tego Outlaw, Outlaw Campu. Już. A oprócz tych dzików to są tu jakieś poachery, huntery, minotaury, ale to można ignorować. Trochę dłużej to zeszło niż krokodyle. Ale no i tak warto.
Tutaj też jest portal. W Thais yy, są te portale, trzeba oddać jakieś itemy. Na każdy portal inny i wtedy można szybciej się tu dostać. Takie skróty. Nie wiem, jak ten quest się nazywa, żeby sobie, żebyście mogli sobie sprawdzić. I nie wiem w ogóle, czy to na paku jest dostępne. No ale w każdym razie tu jest zielony portal. Tu też w tą studnię można kliknąć i się teleportować na jakieś orklopsy chyba. Nie jestem w stu procentach pewny. No na pewno ja nie będę sprawdzał, bo to dla mnie na strzała. Dziki zrobione. A tutaj postanowiłem zrobić jeszcze delivery, bo to nie są takie drogie itemy. Mimo że już byłem wystrany z golda na kolejny odcinek, ale kupiłem prawie wszystkie itemy. Postanowiłem resztę dozbierać na Forest Fury, wpadł Prey na Forest Fury. Miałem jedną kartkę. No liczyłem na luta, a wpadło najgorsze możliwe. Co mi po defie, jak i tak ze, styl, ze stealth ringiem biegam. Najgorsze co mogło być. Już lepiej było zostawić expa. No ale chciałem zaryzykować, może loot by wpadł, wtedy bym tu posiedział dwie godziny. Tylko chwilę posiedziałem. Czy no, trochę dłużej niż chwilę. Bo te Venetian ładnie leciały. Co się potem okazało już, cena tego spadła. Mi tu bardziej trzeba liczyć na L hufy. Tylko i wyłącznie. Chyba że się ma paka. To wtedy wszystko można sprzedać za fajne pieniądze. Tych Forest Fury jest tu dość dużo. Tak samo bestiarkę można zrobić. Jak ktoś planuje już zostać grać, to polecam. tysiąc Forest Fury. Cały loot na pewno sfinansuje Inkbook. Już można się wybierać na jakieś ciekawe respec. A Paladyn ma mega fajną miejscówkę od czterdziestego, a niestety z pakiem. Bym ją chętnie pokazał, ale nie wiem jak. Może w kolejnej serii. Tej, co będę robił już od zera, ale z pakiem i lekkim skillem. Na razie zakończyć to. siedemnaście Venetian. Co prawda parę podniosłem z ziemi, ale to i tak, to i tak leci jak woda.
Tylko właśnie, bez paka śmieszne pieniądze. Dzisiaj to nie był cel e, zarobkowy, tylko dozbierać, żeby dokupić te itemy na, na taska. Oddać i tym zakończyć dzień. Już w sumie mogę zaspoilerować. Wydałem całą kasę na Medicine Pouche. Następny opening to będzie trzysta. Jeszcze tego openingu nie zrobiłem oczywiście. Tu chcę nagrywać na żywo reakcję. No a to też poleci to. Myślę, że nie będzie nad wyraz intensywnych reakcji, ale to i tak lepiej niż później komentować. Więc wstrzymuję się z tym openingiem. Powoli to kończymy. Już kierujemy się do wyjścia. Dokupić itemek. Oddać taska. I kolejne pięćdziesiąt procent expa. Na paku bym to wystawił po tysiąc. Elvenhoofy, Elvenhoofy, no, teraz tysiąc dwieście na sztuce. No i teraz dokupić itemki. Nie są drogie, nawet dla takiego biedaka. A zawsze to wpadają punkty te taskowe, a i exp. I pyk. Wyniżymy. Po osiemset wystawiają, a skupują po dwieście sześćdziesiąt. No nie ma wyjścia. Szyszki. No szyszki całkiem spadły z ceny. No więc to tyle na dzisiaj. Widzimy się jutro. Dzięki i na razie.